Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś pogadamy sobie o kosmetykach, które będę testować w listopadzie. Znowu jest połowa listopada i wiecie, te sprawy znowu się troszeczkę przeciągnęło, ale już Wam mówię, co ja tutaj będę testować. Widzieliście w poprzednim filmiku podsumowanie poprzedniego miesiąca. Zużyłam naprawdę dość sporo produktów, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was tutaj. No ale co w tym miesiącu? W tym miesiącu pozostaję przy podkładzie Miss Sporty, to jest Naturally Perfect Flawless Skin Finish. On jest fajny, ale on nie ma dużego krycia. To musicie o nim <laughs> wiedzieć, że on ma krycie, powiedziałabym, takie średnie minus do lekkiego, dlatego ja go mieszam. Bardzo rzadko nakładałam go solo, mieszałam go z tamtym Maybellinem. Natomiast w tym miesiącu będę go mieszać z Eveline Liquid Control. Bardzo lubię ten podkład, dawno go nie używałam. Wybrałam sobie zero dwadzieścia po odcień, ponieważ w swojej kolekcji mam wszystkie odcienie, więc mogę sobie do wyboru do koloru wybierać. On ma znowu średnie krycie, ale bardzo ładnie wygląda na cerze, nie zmywa się zbyt szybko, więc to połączenie myślę, że w tym miesiącu da radę. Dzisiaj go mam też na sobie. Jakby nie patrzcie na to, jak to wygląda, bo mam go już ponad ile? dwanaście godzin na sobie, ale cichutko, wygląda ok. Jeśli chodzi o korektor, no to zostaję przy tych dwóch korektorach, czyli przy Lovely No More Dark Silku i tym korektorze z Bellwege. Ja je lubię, będę je testować, może bardziej uda się tego Flawless No More Dark Silku skończyć, bo widzę, że on tutaj już jest prawie na dnie, więc może w przyszłym miesiącu jakieś denko będzie. Przejdźmy teraz do pudrów. Jak widzieliście, zużyłam oba pudry z, z zeszłego miesiąca, a jakie to zobaczcie w poprzednim filmiku, więc wzięłam pod lupę kolejne. I tak, w tym miesiącu będę testować True Skin Mineral Loose Powder z kwasem hialuronowym. On jest transparentny, matowy. On jest bardzo fajny i ma bardzo fajne opakowanie, że można tak przekręcić i zamknąć. Oczywiście ja tego nie zrobiłam i tutaj mam teraz taką małą masakrę, ale bardzo go lubię w ogóle, jak wiecie, całą linię True Skin. No i też wygrzebałam z kosmetyczki Volare Oatmeal, czyli mineralny sypki puder owsiany, który był dostępny w Hebe, to jest to Volare. To chyba była seria, która powstała razem we współpracy z Lil Masti, więc te dwa pudry w tym miesiącu będę testować. Jeśli chodzi o bronzer i o rozświetlacz, to jak wiecie, w zeszłym miesiącu pokusiłam się o nowości z Miyo, czyli rozświetlacz i bronzer. No i właśnie te dwa produkty będę w tym miesiącu testować. Rozświetlacz mam na sobie dziś, bronzer także. Bardzo przypadły mi do gustu te produkty. Na Instagramie, który tutaj Wam pewnie się pojawi, zobacz, możecie zobaczyć więcej zdjęć.
Ja jestem z niego zadowolona, zarówno z rozświetlacza, jak i z bronzera. Trafiłam, e, jeśli chodzi o kolory. Wiem, że są jeszcze dru-, jakby jest więcej e, opcji, bo są po dwa odcienie z każdego jakby rodzaju. Są jeszcze róże, na które na pewno się skuszę w kolejnych miesiącach, ale na razie z tych dwóch produktów ja jestem bardzo zadowolona. E, mają dobrą pigmentację, ładnie wyglądają na twarzy, nie ścierają się, nie robią plam, a dodatkowo jeszcze tutaj jest lusterko, które jest mega przydatne. Jedyny minus, jaki mogę widzieć podczas tego krótkiego bądź co bądź używania tych produktów, to po, jeśli chodzi o bronzer, to po prostu to, że przy kontakcie bronzera z pędzlem troszeczkę się ten bronzer pyli, no ale to jakby wiecie, to nie jest jakiś super minus, po prostu trzeba delikatnie się z nim obchodzić, a rozświetlacz zero zarzutów. No i teraz przejdźmy do rzęs, bo tyle nam zostało. A w ogóle nigdy Wam nie mówiłam, jakich ja produktów, jeśli chodzi o gąbki, używam do twarzy. Więc Wam pokażę takie dwa brudasy, których używam najczęściej. Pierwszą z nich, którą już chyba trzeba się pozbyć, bo ma dziury, to jest w ogóle gąbka z iMagic. To jest gąbka, którą kupiłam na AliExpress za jakieś śmieszne sześć złotych. Bardzo fajna gąbka. Ona jest taka, ona jest dość twarda, ale super mi się z nią pracuje. Dodatkowo jest ścięta, nie patrzcie, nie używam jej teraz. Jest ścięta, więc fajnie można tą podkład nałożyć. Ja sobie ją bardzo chwalę. Mam jeszcze jedną z iMagic, którą używam zdecydowanie rzadziej, czyli taką okrągłą. Ona również ma tutaj ścięty jeden bok, ściętą ma też taką dupeczkę, tak samo jak ten, więc te z iMagic Wam polecam. Nie wiem, czy teraz opłaca się w ogóle je kupować na AliExpress, bo odkąd AliExpress yy, weszło z tymi całymi podatkami i wszystkim innym, ja już na AliExpress nie kupowałam nic, no ale sprawdźcie. Jeśli jednak nie będziecie chcieli kupić na AliExpress, to polecam Wam polską markę Glam Shop, czyli Hanię. E, bardzo miękka gąbka, zupełnie inna niż ta iMagic, bardziej porowata. E, w ogóle mam wrażenie jednak, że ona troszeczkę więcej zjada podkładu niż ten iMagic, ale daje bardzo ładne wykończenie na twarzy. Też jest ścięta, jak widzicie, z jednej strony bardziej, z drugiej strony mniej. Uwielbiam, tania, ona chyba dwadzieścia złotych kosztuje albo dwadzieścia pięć, więc serdecznie Wam polecam. Ale wróćmy do makijażu. Zostały nam jeszcze rzęsy i zostały nam jeszcze brwi. Jeśli chodzi o rzęsy, to znowu mam tutaj trzech kolegów. Mam tutaj Paese, ale tym razem Liloż. Tamta poszła już w dodenka, ta, one były otwarte jakby w jednym momencie, więc doszłam do wniosku, że teraz trzeba zająć się właśnie tą złotą. Jak wiecie, ta różowa to jest po prostu sztos. Chciałabym Wam też powiedzieć, że połączenie tej różowej z tą złotą jest super, więc yy, ja Wam radzę się zakręcić koło tych maskar z Paese. Teraz wiem, że Paese ma jakieś promocje. Yy, Jest też coś a la kalendarz adwentowy, więc sprawdźcie. Mam tutaj też Extra Long Pink is a Woman z Volare. Odgrzebałam te kosmetyki, jak widzicie, Volare, ponieważ nagrałam kilka miesięcy temu test, no i ta maskara sobie po prostu, wiecie, leży, a nie chcę, żeby ona się też zepsuła zbyt szybko, chcę ją trochę wykorzystać, więc włożyłam ją tutaj. Mam nadzieję, że uda mi się ją y, używać, y, chociaż ona ma tą taką y, tradycyjną szczoteczkę, za którą ja nie za bardzo przepadam. No ale dałam jej szansę. Zobaczymy, co z tego będzie. No i trzecia maskara, nowość dla mnie, to jest L'Oreal yy, Volumisme. Wygląda to tak. Yy, użyłam ją dzisiaj pierwszy raz w połączeniu z tym liloszem. No i spoko, powiem Wam, że spoko, chociaż ona właśnie też ma tą taką, powiedziałabym, tradycyjną szczoteczkę, ale jak widzicie, ona jest lekko wygięta w banan. Yy, to jest nówka sztuka nieśmigana, dzisiaj otwarta pierwszy raz, więc nie jest też za mokra, co, co, co bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o te maskary. No i rzeczy do brwi. To będzie tym razem yy, niespodzianka, czyli kredka z Golden Rose. Ja powinnam chyba jakąś yy, taką kre-, tak, kontener tych kredek dostać. Średnio mówię o niej w każdym filmie. Golden Rose. Co, co, to, to coś znaczy. Yy, no to tak, kredka z Golden Rose. No ale jeśli chodzi o utrwalenie tych brwi, czyli o żel, no to mam dwa produkty z Eveline. To już jest moje drugie opakowanie i to jest Eveline Brow and Go. To jest ten, ten taki żel, który to się nazywa maskara do brwi z, zagęszcza, z zagęszczającymi włókienkami. Tak się to fachowo nazywa. Bardzo lubię ten produkt, to jest już moje drugie opakowanie. Ona y, przyciemnia brwi, tak, y, i fajnie daje lekko kolor. Fajnie wyczesuje też je y, lekko, bo jakoś nie jest super mocno y, utrwala. I jeśli stosuję ten produkt i kredkę, to zawsze najpierw nakładam żel, potem kredkę. To sprawia, uwaga, tip, że kredka zużywa się dużo wolniej, ponieważ koloryzujący żel daje już nam kolor, już lekko barwi te włoski, więc tą kredką musimy tylko te puste przestrzenie wypełnić. A jeśli nie używam tego, tej maskary z tymi włókienkami, no to mam też z tej samej serii Brow and Go taki mocny żel utrwalający i pielęgnujący brwi. Ten z kolei nie ma koloru, więc tutaj od mojej fanaberii <laughs> będzie zależało, który użyję y, częściej albo który po prostu danego dnia będę używać, ponieważ one mają, nie oszukujmy się, podobne działanie. Tamte mają włókienka, te, ten y, przeźroczysty nie ma, więc jest y, teoretycznie mocniejszy, ale ja uważam, że one bardzo mało się różnią między sobą. No i słuchajcie, to wszystko.
To wszystkie kosmetyki tego wyzwania listopadowego. Mam nadzieję, że nadal w tym wyzwaniu ze mną jesteście, że udaje Wam się też zużywać te kosmetyki. Ja jestem w ogóle w szoku, że naprawdę to idzie w dobrym kierunku i udaje się cokolwiek zużyć, a nie po prostu codziennie używać czego, coś innego i to się po prostu tylko gromadzi, gromadzi, a nie daj Boże terminuje, to już jest najgorzej. Więc mam nadzieję, że jesteście ze mną w tym wyzwaniu i że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!